Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny z mojej kuchni. Zapraszam Was dzisiaj na haul spożywczy. Zakupy zrobiłam dla naszej piątki, ale są to zakupy takie troszeczkę domowo-wyjazdowe, mogę tak to powiedzieć, ponieważ wyjeżdżamy na wakacje i nie wyjeżdżamy całą rodziną, rozjeżdżamy się. Dwie nasze córcie wyjeżdżają w czwartek i trochę z tych rzeczy, które tutaj są, po prostu sobie ze sobą zabiorą. A ja, mąż i syn wyjeżdżamy w sobotę i z niektórych tych rzeczy, które dzisiaj kupiłam, będę robiła jakieś takie jedzonko, żebyśmy mieli na drogę i może w pierwszy dzień na jakiś obiadek, a później już będziemy sobie normalnie chodzili do restauracji. Okej, tak więc już Wam mówię, ile dzisiaj wydałam. Zakupy zrobiłam w Biedronce i wydałam czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i trzydzieści sześć groszy. No i zaczynamy. Tutaj mamy e, cytryny, wzięłam, bo już nam się skończyły. Ja cytryny, wiecie, że ja szoruję, kroję w plastry i sobie mrożę, bo u nas po prostu te cytryny się e, psuły, nawet jakby w lodówce, tak więc to jest naprawdę bardzo fajny sposób. Cebula, e, wzięłam dzisiaj dla porównania dwa te napoje roślinne, mleka roślinne, no różnie na to mówią, e, do sprawdzenia, bo one są e, oba takie same. No jeden jest po prostu z innej firmy, drugi z innej firmy, ten jest z Biedronki, ten jest z Alpro. Zobaczymy w smaku, jakie będą. Myślę do jakiegoś kakałka albo do kawy, zobaczę. No i mleko bez laktozy, u nas tylko takie, żadne inne. No i jeszcze co piątek kupujemy od, od takiej pani, która po prostu ma krowę i ona nam przynosi takie świeże mleczko. Banany. Nasza taka świeża, normalna marchewka, pietrucha razem z nacią. Obie przepięknie pachną, ja uwielbiam takie świeże warzywka. Będzie do zupki, będę robiła kalafiorową. Arbuzy wzięłam, jeden taki cały na połowę, dwa pomarańcze, bób. My bób bardzo lubimy, jak tylko jest na niego sezon, to kupuję, jak tylko mogę. Kalafior właśnie będzie do zupy kalafiorowej i jest tak duży, że myślę, że ja go podzielę i albo go zamrożę, albo po prostu zrobię jeszcze jakieś danie z niego, zobaczymy. Dwie takie większe kapusty na łazanki. No i myślę, że do takiego obiadku z ziemniakami i takiej młodej kapustki właśnie z koperkiem, to będzie po prostu jak znalazł i myślę, że zrobię taki obiadek z kotletami z mięsa mielonego, także zobaczymy. Myślę, że wykorzystam na pewno bardzo szybko tą kapustę, bo my bardzo lubimy taką świeżą. Trzy papryki czerwone. Wzięłam dzisiaj bardzo dużo pomidorów. Ja Wam mówiłam, że jak tylko są promocje, a ja bardzo często przeglądam gazetki, jak y, jadę na zakupy. Przeważnie zanim pojadę na zakupy i planuję sobie y, całe, całe, y, całą po prostu listę tego, co mam kupić. Przeglądam gazetki, mam w telefonie aplikację, w której te gazetki mam. W szczególności skupiam się na sklepach, w których po prostu chcę te zakupy spożywcze zrobić. A że były dzisiaj promocje dosyć fajne w Biedronce i na kapustę, i na pomidory, to wzięłam ich naprawdę bardzo dużo, bo tu jest chyba z trzy kilo.
jak nie troszkę więcej. My pomidorów jemy bardzo dużo, także ja się bardzo cieszę, bo nawet jeżeli tego nie zdążymy zjeść, to ja sobie z pomidorów będę robiła sok przez najbliższe dni w wyciskarce wolnoobrotowej na śniadanko. Także jak tylko macie u siebie promocję, to lećcie i sobie róbcie i kupujcie. Jabłka. Zawsze kupuję jabłka te pakowane, ale powiem Wam, że dzisiaj były pakowane jabłka w Biedronce i były, yy, i były inne niż biorę zawsze, bo ja biorę albo Czempiony, albo Jonagold i tu są właśnie cztery, wzięłam Czempiony i dwa Jonagold i te wzięłam na wagę. Tamte były chyba, chyba Idared. Ja tak za bardzo nie przepadam za tamtymi jabłuszkami, wolę te. To są dwie takie odmiany, które po prostu my lubimy. No i myślę, że będą tak po prostu do, do przegryzienia. Antipasti to, ta, to są te czereśniowe papryczki nadziewane serkiem i one są naprawdę bardzo pyszne, bo są takie delikatnie pikantne, z taką nutą słodyczy. Jak tylko lubicie mm, takie jedzonko, żeby sobie przegryźć, to sprawdźcie sobie, kupcie i spróbujcie sami. Dwie gołdy wzięłam dzisiaj, również były w promocji, więc wzięłam więcej. Trzy drożdże, trzy opakowania, ponieważ ja sobie drożdże kroję przeważnie na cztery części, bo jedną czwartą kost, takiej kostki zawsze e, używam na, można powiedzieć, jeden chlebek, jak piekę, bo wiecie, że ja chleby piekę w domu, mąki kupuję w młynie, także jeszcze i mąki mam bardzo dużo, ale po prostu drożdże mi się już skończyły, także dzisiaj jak tylko e, skończę po prostu nagrywać wideo, upiekę sobie dwa chlebki i resztę po prostu tych drożdży zamrożę. Ok, e, tutaj mamy, wzięłam dzisiaj troszeczkę e, takich, mm, powiedzmy, płatków do mleka. Nie przepadam za takimi rzeczami i moje dzieci jedzą raz na jakiś czas, no ale wiadomo, to są dzieci, no to wiadomo, nie będą jadły cały czas owoców i warzyw, no dzieci po prostu tak nie przepadają. Więc wzięłam im płatki takie, jakie sobie po prostu wybrały. I ja dla siebie powiem Wam, że bardzo długo się zastanawiałam nad tymi płatkami z firmy One Day More. I to nie są w sumie płatki, bo to jest owsianka z karmelem, ze słonym karmelem. Tak, słony karmel i biała czekolada. Sprawdzę po prostu, jakie są w smaku. Jeżeli chcecie wiedzieć, mogę Wam dać znać, czy są smaczne. Jest bardzo dużo odmian po prostu tych, tej, tej owsianki i jeszcze są chyba płatki, bo to nie jest, nie jest tylko owsianka, jeszcze tam były chyba płatki. W sumie to chyba granola tam była. Granola i owsianka. Jeżeli jesteście w Biedronce, zerknijcie sobie, jeżeli macie ochotę sprawdzić. Patrzyłam naprawdę na skład. Jest bardzo, dosyć taki, powiedzmy, fajny. Zobaczymy, jak będą smakowały. Jak będą dobre, to raz na jakiś czas będę sobie kupowała po prostu tak na śniadanie. Wzięłam dzisiaj po raz pierwszy tak naprawdę z tej firmy Go Active i wzięłam też i inne produkty, bo wzięłam tę jedną właśnie kaszkę i te puddingi, te puddingi takie, no powiedzmy białkowe, czy jak to się nazywa, wysokobiałkowe. Mąż mnie prosił, więc wzięłam.
A to masło orzechowe tak naprawdę wzięłam po raz pierwszy i naprawdę też jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o skład. Sprawdzę, jak smakuje i czy jest dobre. To będzie dla mnie i dla męża. Mój mąż ostatnio bardzo dużo ćwiczy i dosyć tak zdrowo, powiedzmy, je, bo on tylko owoce i warzywa, no i dużo białka, a to będzie dla mojej córci. W sumie to no, ma ten w tym indeksie C i to już jest tak no nie za dobrze. Zwracam na to uwagę, ostatnio się to pojawiło w Biedronce i no, staram się tak patrzeć, żeby było między A a B, a jak jest już C, no to już tak nie bardzo, ale moja córcia chciała e, to masło, żeby mi wzięła, a ta druga oczywiście e, tą czekoladę. Ja mówię, ja takich rzeczy nie kupuję, ale jak jadą e, na wakacje i chcą sobie zabrać takie rzeczy, no to niech sobie wezmą, w końcu mają wakacje raz na jakiś czas, to na pewno im nie zaszkodzi. Ok, trzy opakowania to już wiecie, bo mówiłam. Tutaj są lubisie. Już mój synek oczywiście sobie otworzył jedno, ale kupiłam mu do przedszkola, tak po jednym, żeby sobie brał, bo jest w okresie wakacyjnym w innym przedszkolu i tam mają śniadanka we własnym zakresie, więc ja mu po prostu śniadania takie nasze domowe robię. Dzisiaj mu zrobiłam omlecika i dałam mu jeszcze domowe gofry, takie na mące pełnoziarnistej, no i nie miał tak za bardzo nic słodkiego, więc do tych gofrów po prostu dałam mu domowy dżem truskawkowy. No i tak stwierdziłam, że po prostu kupię mu coś, żeby mu tak jeszcze wrzucać do tego lunchboxu, także wzięłam mu te lubisie. Actimelki, wielka paka, bo też były w promocji. Tu są po prostu różne smaki. Ten jogurt naturalny ostatnio bardzo mocno skradł moje serce. Ja mówiłam, że ja lubię z tej firmy, lubię też z firmy Włoszczowa. Dobrze, mówię dobrze. Mhm. Ale ten naprawdę też jest bardzo dobry, ten co od Primo, więc po prostu go biorę, bo bardzo, bardzo mocno nam zasmakował. Oprócz tego jeszcze mamy oczywiście pomidory. I tu są pomidory cipolla, to jest cebula z cebulką. Także będą z makaronikiem i z moim ukochanym makaronikiem i bardzo, bardzo mocno się cieszę, że nadal te makarony są w Biedronce, przynajmniej u mnie. Jeżeli spróbowaliście, to dajcie mi znać, czy one Wam smakują, bo ja je tak cały czas zachwalam z każdym haulem, bo za każdym razem ja je kupuję. Ja jestem straszna makaroniara, naprawdę. Dla mnie ziemniaki mogłyby nie istnieć, ryż w sumie też nie. Ja jakbym mogła, to bym jadła w kółko makarony, a wiem, że są no po prostu tuczące w dużych, w dużym, jak się po prostu dużo ich je, więc wiadomo, że trzeba tak samo no, z umiarem, ale ja po prostu uwielbiam dania z makaronów, uwielbiam kuchnię włoską, a ta firma La Molisana jest po prostu wspaniała i produkty w ogóle z tej firmy są świetne i bardzo wysokiej jakości, prawdziwe włoskie i te makarony naprawdę, jakbyście sobie porównali taki makaron, a makaron na przykład, nie wiem, z Biedronki czy, czy z Carrefoura, taki właśnie zwykły, to, to w ogóle nie ma porównania, po prostu jakość jest niesamowita, a mówiłam Wam, że ja się bardzo mocno skupiam na jakości, jeżeli chodzi o ubrania, jakie kupuję i ostatnio tak dosyć mocno zaczęłam się zastanawiać nad tym, Po prostu jak jemy, a jest to dla mnie bardzo ważne, no bo mówię, mój synek ma atopowe zapalenie skóry i staram się tak to jego menu sporządzać, żeby mu nie zaszkodzić, a tylko mu pomóc. No on ma pięć lat i wiadomo, że takie produkty, produkty, które może jeść, to nie zawsze chce, bo mówi, że nie lubi, więc czasem do niektórych dań przemycam mu coś takiego, powiedzmy, no tak zwanego zdrowszego, czyli właśnie staram się mu właśnie zupy na warzywach takich gotować, żeby miał i warzyw dużo, i owoców, żeby jadł, więc zawsze coś wymyślę, albo jakieś ciasto zrobię takie, czy tam dodam na przykład do ciasta, ostatnio zrobiłam piernik i kupiłam jogurt, jogurt kozi i dałam mu po prostu do środka i wcinał strasznie, a wiem, że on po prostu taki może, bo go nie uczula, więc dla mnie to jest, no, no ja się po prostu cieszę jako mama, że on po prostu mi zjada i ja mu wtedy, no niestety, no nie mówię, no więc tak jak właśnie mówię, brzydko przemycam mu czasem takie zdrowsze produkty do dań. Ok, co my tutaj jeszcze mamy? Mozzarelki trzy, bo jak wiecie, my co niedzielę robimy sobie pizzę na kolację w piecu chlebowym, ale że jest ostatnio dosyć tak gorąco, więc też stwierdziliśmy, że nie będziemy robić na razie tak często, tym bardziej, że wyjeżdżamy właśnie w weekend. Ale mój mąż sobie też zabiera mozzarellę do pracy, bo on sobie właśnie robi takie jedzonko, wkłada sobie do lunchboxu kaszę, wkłada sobie właśnie mozzarellę, kapustę, biały ser, posypuje sobie to wszystko orzechami, pestkami i takie sobie zjada, do tego pomidorek, bazylia, cebulka i to jest takie jego jedzonko i jemu to po prostu starcza. No, jak mu starcza, to niech je i cieszę się po prostu, że je tak dobrze. Je mięso bardzo, bardzo mocno ograniczyliśmy ostatnio. Nie mówię, że jesteśmy przeciwnikami, ale na razie staramy się jeść, można powiedzieć, tak sezonowo. Zresztą widać <laughs> po owocach i warzywach. Ok, trzy masła, również były w promocji, więc wzięłam od razu trzy. My masła jemy bardzo mało. Ja jak już nie pamiętam, kiedy kupiłam, bo chyba z miesiąc temu kupiłam masło ostatni raz. No i po prostu dwie kostki zamroziłam, bo miałam już po prostu nadmiar, a tam chyba kończyła się data ważności. Ja nienawidzę nic marnować, więc zamroziłam. Jedna nam już się y, chyba kończy, ta ostatnia, która tam była, więc wzięłam trzy. Sprawdzę sobie datę ważności. Wiadomo, że my jej po prostu nie zjemy tego masła tak szybko, więc jak y, będzie dosyć krótka, to ja sobie je zamrożę. Y, ok, tutaj jeszcze wzięłam petytki dla mojego synka, też oczywiście, żeby mu wrzucić do plecaczka na śniadanie do przedszkola. No i tak jak mówiłam, te puddingi. I powiem Wam tak, byliśmy jakiś czas temu z mężem w Auchan i kupiliśmy sobie po takim puddingu jednym właśnie wysokobiałkowym. Jeden właśnie wzięliśmy czekoladowy i jeden wzięliśmy karmelowy w Auchan na próbę.
I one nam bardzo, bardzo, bardzo mocno zasmakowały. Były naprawdę przepyszne. Daliśmy też dzieciakom naszym spróbować i stwierdziliśmy z mężem, że po prostu sprawdzimy, jak smakują te z Biedronki. I teraz właśnie przy tych zakupach zapisałam sobie na liście, że mam je kupić, ale w Biedronce była też kaszka. Nie wiem, powiem Wam szczerze, co to jest. To jest chyba kasza manna. Ta jest z cynamonem. No zobaczymy, jak będzie dobra, to też Wam dam znać. Myślę, że jak będzie dobra, to będę kupowała i zobaczę, czy te puddingi w smaku dużo bardziej się różnią od tych, które były w Auchan, ponieważ wiadomo, firma jest inna i skład chyba też będzie inny. No tamte też były, jeden były kremowe, jedne były tak jak tu słony karmel, tamte też były karmelowe i też były czekoladowe. I cenowo te z Biedronki wychodzą dużo taniej, bo te są po niecałe pięć złotych, a w Auchan chyba kosztują niecałe sześć czy siedem, jakoś tak, nie pamiętam, bo zabraliśmy sobie tak po prostu tylko po jednym, żeby sprawdzić, jaki jest smak. Także zobaczymy, jak one będą smakowały. Pasta do zębów dla moich córeczek, no bo one sobie zabierają ze sobą na wakacje. Yy, tutaj mamy jeszcze, tak to już mówiłam, pomidory krojone z cebulą, yy, dwie jogobelki malinowe, bo mój serek mnie prosił, oraz danio i ja też mu po prostu wrzucam do lunchboxa do, na śniadanko. Już zostało no parę dni tylko do przedszkola, zanim yy, wyjedziemy, więc już nie będzie potrzebował więcej, więc więcej po prostu nie biorę, no bo nas nie będzie jakiś czas i nie chcę też, żeby to się w domu zmarnowało. Yy, filety śledziowe. Mówiłam Wam, że ja kupuję tylko filety śledziowe, bo no, jako dziecko jadłam, myślę, że nie jedno z nas tak jadło, jak rodzice kupo-, kupowali właśnie te ryby w, w sosie, nie pamiętam jakie to były, to były chyba szprotki, chyba szproty w sosie pomidorowym albo makrela, coś takiego. I tamte ryby po prostu miały no, takie brzydkie kręgosłupy, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, i po prostu ja nienawidzę tego. Dla mnie to jest takie no, złe wspomnienie z dzieciństwa, może to głupio brzmi złe wspomnienie, bo to nie jest nic takiego złego tak naprawdę, ale jednak filety to są filety, bo one są delikatne, naprawdę nie mają żadnych jakichś takich paprochów w środku, są w sosiku i można sobie zrobić świetną pastę na przykład z białym serem i z cebulką, właśnie z takich filetów. To naprawdę bardzo, bardzo dobre i nic tam nie przeszkadza, nie szeleści pod zębami, jednak dla mnie to był ogromny dyskomfort. Ok, i jak wiecie, ja zwolenniczka białego sera, wzięłam dwa opakowania, bo będę robiła również pierogi ruskie i właśnie rozmawiałam z mężem, że będziemy robili pastę, więc na pewno ten serek u nas szybko pójdzie, tym bardziej, że mąż sobie też kroi taki dosyć duży kawałek i zabiera do pracy. Kaszanka. Ja lubię tą kaszankę taką właśnie zwykłą, najzwyklejszą z Biedronki, ponieważ ona nie ma żadnych dodatków. Wiem, że nie są też kaszanki z, z jakimiś dodatkami, z przyprawami czy z jakimiś warzywami. Myślę, że prawie wszystkie, które były po prostu w tej Biedronce, wypróbowaliśmy i zawsze wracamy do tej najzwyklejszej. Ona jest po prostu najlepsza, w szczególności na grilla. Ja sobie taką kaszankę zawijam w folię aluminiową, ale najpierw ją owijam takimi piórkami z cebuli i kawałeczkami jabłek. I my sobie tak grillujemy czasem taką kaszankę, no zjemy z keczupem i z domowym chlebkiem. Czasem fajnie tak na kolację, a czasem po prostu sobie tak w weekend zjeść z grilla. I wzięłam również wielką kiełbachę, wielką, wielkie opakowanie kiełbasy śląskiej, bo ja też kupuję kiełbasy tak co, no myślę, że co drugie zakupy. Właśnie tą śląską lubimy najbardziej. Nie ma jakichś tam e, przerośniętych różnych <laughs> rzeczy w środku, żadnych jakichś chrząstek, e, także jest wszystko ok, ta kiełbasa jest dosyć taka fajna, a my tak od mięsa, no nie, że odchodzimy, ale ostatnio nie kupujemy no praktycznie kompletnie. Szynek to w ogóle nie kupujemy, czyli takich wędlin żadnych, a w szczególności na wagę, bo ja Wam mówiłam, że dla mnie to jest po prostu marnowanie ogromne pieniędzy, my tego nie zjadamy, u nas to po prostu leży, więc ja tego nie kupuję. Wzięłam również ziele angielskie, dwa opakowania, bo mi się skończyły, a ja do każdej zupy dodaję ziele angielskie i liść laurowy, bo muszą po prostu te moje zupki mieć taki fajny aromat. Dwie dobrusie, myślę, że będą na najbliższe dwie niedziele do rosołku. Nie będę robiła w tym tygodniu zupy pomidorowej, bo już robiłam w tamtym, także to nam starczy. I wzięłam również, tu jest trzy kilogramy ziemniaków, bo jak Wam mówiłam, będę robiła kotlety z mięsa mielonego z ziemniaczkami i z taką młodą kapustką. Dwa musi, musiki, takie kubusie dla mojego synka. Biszkopciki również dla niego do pracy. I córcia mnie poprosiła o te ogórki. Nie wiem, jak smakują te z Biedronki. Kupowałam tylko mm, te takie plastry z ogórków z Lidla i były pyszne. Myślę, że będą równie dobre, także zobaczymy. Tutaj jeszcze mam dwa soczki. Wzięłam pomarańczowe, również dla mojego synka do przedszkola i kostki do zmywarki. I wzięłam dzisiaj, no nie po raz pierwszy, bo po raz chyba drugi czy, czy trzeci, już nie pamiętam, bo ja rzadko kupuję po prostu te kostki, bo no my dużo myjemy w rękach i raz na jakiś czas włączamy zmywarkę i mamy po prostu, miałam po prostu ostatnio kostki sfery, chyba sfery miałam i miałam ich tak dużo i tak długo, no że po prostu nie kupowałam, a wzięłam po prostu dzisiaj, bo one są strasznie tanie, Coś chyba siedemnaście złotych i jest ich tutaj ile? trzydzieści osiem sztuk. Także fajne opakowanie, zobaczymy i fajnie to pachnie, tak cytrynkowo. I płyn również z tej samej firmy z Biedronki. Również cukier wzięłam. My tak za cukrem nie bardzo przepadamy, bo w sumie ja to słodzę tylko jedną łyżeczkę kawy i mam cukier brązowy. Ale wzięłam dzisiaj kilogram cukru, ponieważ mój mąż zadzwonił do mnie w sumie niedawno przed zakupami, że kupił dwanaście kilogramów jagód. I coś mi się wydaje, że ten jeden cukier to będzie mało i będę musiała chyba jechać jeszcze to kupić i będę robiła po prostu przetwory jeszcze dzisiaj te jagody w słoikach. Będę pasteryzować i będę też mrozić, także Dlatego kupiłam cukier. W sumie to tak sobie myślę, że jeden to będzie naprawdę mało. No i mięso mielone z indyka. U mnie zawsze indyk, ponieważ mój synek jest uczulony na wieprzowinę i ja mięsa wieprzowego po prostu no nie kupuję. Kupuję bardzo rzadko. Jak kupuję, to tylko wtedy, jak robimy sobie na przykład bitki albo jakiś gulasz. To chyba wszystko. Nie zapomniałam chyba o niczym, raczej nie. Także kochani, to są takie nasze zakupy, yy, takie powiedzmy do końca tego tygodnia. Yy, no i będę również robiła różne jakieś takie, yy, myślę, takie fajne dania yy, z tego, co tutaj jest. No i zabierzemy po prostu ze sobą, myślę, że łazanki właśnie zabiorę, jak będę robiła <clears throat> z makaronem. Weźmiemy sobie też jednego arbuza, bób, no zobaczymy, tak żebyśmy mieli. Dajcie mi, kochani, znać, jak tam u Was z zakupami, czy trzymacie się dalej swojego budżetu domowego. Ja się trzymam bardzo mocno, chociaż powiem Wam szczerze, że nie jestem idealna ani perfekt i myślę, że każdemu czasem tam ten budżet tak wyjdzie poza, poza jego po prostu taki budżet domowy, który ma ustalony. Mi się uda, udaje, chociaż powiem Wam, że już czasem jestem tak na skraju i się zastanawiam, czy troszeczkę sobie tego budżetu domowego nie zmienić, jeżeli chodzi o budżet przeznaczony na jedzenie typowo właśnie takie spożywcze, bo chciałabym kupować produkty naprawdę dobrej jakości. Ja bardzo często czytam etykiety, za każdym razem, kiedy coś mnie nurtuje i nie jestem pewna, albo kupuję coś po raz pierwszy. I zdaję sobie sprawę z tego, że no jedzenie mamy w dzisiejszych czasach takie, że jest po prostu pędzone, sztuczne i jak tylko mogę, no to staram się tego unikać. Także no jak tylko mogę, to, to kupuję lepszej jakości. No zobaczymy, jak to będzie. Zastanowię się. Na pewno dam Wam znać. Na razie jeszcze trzymam się w moim ustalonym budżecie. Ok, kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Myślę, że odezwę się, jak będę na wakacjach. Powiem Wam, gdzie jestem, na ile jedziemy i jak to w ogóle wszystko wyglądało. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć troszeczkę więcej na temat naszego wyjazdu, dobrze wiecie, że ja odkładam pieniądze na wakacje już od dłuższego czasu, także mogę Wam jak najbardziej wszystko opowiedzieć w następnym wideo. Wszystkiego dobrego Wam życzę, wspaniałego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!